Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Dzisiaj z dosyć nietypowego miejsca, bo z Hamburga, miasta, w którym pracuję na co dzień, stwierdziłem, że nie wytrzymam do powrotu do Warszawy, żeby pokazać Wam to, co dzieje się, co wydarzyło się tak naprawdę na LegoConie. Musicie zobaczyć te zestawy już teraz, bo ja jestem mega podjarany, więc zaczynajmy od razu.
Pierwszy zestaw, od którego musiałem tak naprawdę zacząć tą opowiastkę, to Zamek Rycerzy Herbu Lew, zestaw numer dziesięć trzysta pięć, wydany w serii Icons, czyli tej nowej serii, która zastępuje Creator Expert. Cena katalogowa tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc nie mało, ale dostajemy cztery tysiące pięćset czternaście elementów i dostajemy dwadzieścia dwie minifigurki, więc naprawdę fantastyczny zamek. Jeżeli mamy tu fanów, e, serii Castle, no to myślę, że powinni być zachwyceni. Niesamowite wnętrza, naprawdę to, co dzieje się w tym zamku, po prostu brak mi słów. Pamiętajcie, że zestaw będzie dostępny trzeciego sierpnia dla posiadaczy karty V I P, a dla wszystkich innych kupujących, e, kilka dni później, ósmego sierpnia, więc czekamy. Kolejny niesamowity i nostalgiczny set zaprezentowany na LegoConie to Galaktyczny Odkrywca Galaxy Explorer. Naprawdę coś fantastycznego. Fantastyczny remake zestawu dziewięćset dwadzieścia osiem z siedemdziesiątego dziewiątego roku. E, zestaw ma numer dziesięć czterysta dziewięćdziesiąt siedem, będzie kosztował czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery elementy, cztery minifigurki, czterech astronautów i przepięknie nawiązuje do klasyki serii gatunku. Zestaw dostępny od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kolejny zestaw zaprezentowany na LegoConie to zestaw numer trzydzieści jeden dwieście siedem Floral Art, czyli sztuka kwiatowa. E, zestaw oczywiście z serii LEGO Art. Mm, dużo dotsów i trzysta dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Co jest fajne w tym zestawie, to nowe podejście do sztuki kwiatowej. Wcześniej nie mieliśmy, e, takiego klimatu, jeżeli chodzi o LEGO Art, więc myślę, że dla fanów, e, tych wszystkich obrazów, które można powiesić sobie na ścianie, to jest, e, ciekawe urozmaicenie tej serii.
Kolejna premiera to nie lada gratka dla wszystkich fanów Star Wars, czyli The Justifier, zestaw siedemdziesiąt pięć trzysta dwadzieścia trzy. Zestaw będzie składał się z tysiąca dwudziestu dwóch elementów, będzie posiadał pięć minifigurek, w tym nowe minifigurki, których nie było wcześniej. Wydany zostanie pierwszego sierpnia i będzie kosztował siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kolejny set z serii Star Wars to numer siedemdziesiąt pięć trzysta trzydzieści siedem A T T E. Jest to zestaw, który będzie miał tysiąc osiemdziesiąt dwa elementy, osiem minifigurek. Wydany zostanie również pierwszego sierpnia i będzie kosztował sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kolejna premiera, o której warto wspomnieć, to zestaw siedemdziesiąt pięć pięćset siedemdziesiąt cztery, zestaw na licencji Disneya, Toruk Makto i Drzewo Dusz, oczywiście z filmu Avatar. Dostajemy minifigurki, które są gigantami, naprawdę wysokie minifigurki, bo mają trzy stady wysokości, jeżeli chodzi o nogi i dłuższe ręce. Dostajemy tysiąc dwieście dwanaście elementów, czyli całkiem spory zestaw i sporo nowych kolorów dla niektórych klocków, więc myślę, że dla kolekcjonerów warto wokół tego zestawu się zakręcić. Zestaw będzie wydany dopiero pierwszego października. Kolejny zaprezentowany set to set numer siedemdziesiąt sześć dwieście osiemnaście Sanctum Sanctorum i jest to zestaw, który jest tak naprawdę modularem, ale modularem z serii Marvel. Będzie kosztował tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Będzie dostępny od pierwszego sierpnia i będzie posiadał dwa tysiące siedemset osiem elementów, więc całkiem sporo. Podczas LEGO Con miała oczywiście premierę też seria minifigurek serii dwadzieścia trzy. Zostały zaprezentowane na razie tylko trzy minifigurki. Przecieków jest więcej, ale nie będę tutaj zdradzał tych niepotwierdzonych jeszcze informacji, więc możemy spodziewać się niezłych przebierańców i naprawdę fajnych nowych odlewów.
Okej, to tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek pokazujący wszystkie te nowości, które zostały pokazane na LEGO Con. Ja jestem mega podjarany i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o lajkach i subskrypcji. Cześć!